21 kwietnia na Uniwersytecie Ekonomicznym odbyła się dziewiąta edycja Targów Pracy.
Targi pracy rzeczywiście, tak jak Pan zauważył słusznie, już po raz dziewiąty odbywają się u nas na uczelni. Noszą tytuł Spotkania z pracodawcą, więc jak sama nazwa wskazuje, jest to dobra okazja do tego, żeby bezpośrednio nawiązać kontakt z konkretnym pracodawcą. W tej chwili wystawia się 26 pracodawców z różnych branż, więc studenci naszej uczelni w zależności od swojego kierunku, fakultetu mogą wybierać kierunki, mogą wybierać pracodawców, mogą wybierać oferty. Bardzo często też oferujemy na tych targach zapisy na konsultacje indywidualne z doradcami zawodowymi oraz oferty szkoleń, nie tylko z naszymi specjalistami, ale również z praktykami biznesu. Jest to możliwe dzięki m.in. dofinansowaniu z Unii Europejskiej w ramach projektu Kuźnia Kadr, który jest realizowany przez naszą uczelnię.
Ideą targów jest umożliwienie studentom i absolwentom zdobycia niezbędnej wiedzy na temat rozwoju firm z branży finansowej.
Są ciekawe oferty, pomagają tutaj wystawcy i jestem zadowolona.
Z oferty Kuźni Kadr, jest ich już tych Kuźni Kadr w tej chwili 3 edycje. Może skorzystać, tak jak Pan zauważył słusznie, student i absolwent naszego uniwersytetu. Więc w momencie, gdy ktoś osiąga ten status, jak najbardziej może skorzystać z tej oferty. A ta oferta zawiera między innymi szereg działań nakierowanych na stworzenie takiej oferty własnej osoby, która później umożliwi realne funkcjonowanie bez problemów na rynku pracy.
Wśród wystawiających swoje ekspozycje nie zabraknie uznanych na polskim rynku firm, które właśnie podczas targów pracy oferują staże oraz odpowiadają na nurtujące pytania.
Zrobiliśmy na razie tylko jedno pierwsze kółeczko i jesteśmy zadowoleni. Coś by się znalazło, jakieś informacje tak, nie ma najmniejszych problemów.
Na każdych stanowiskach otrzymałyśmy wyczerpujące informacje, jakieś wiadomości, które by nas interesowały, więc jeżeli chodzi o obsługę czy właśnie o udzielanie informacji, to żadnych problemów, tylko czasem właśnie mogłoby być troszeczkę więcej firm związanych z kadrami, z zarządzaniem.
Akurat teraz szukam praktyk na wakacje i myślę, że na pewno, no nie podam może nazwy, ale w jednej z tych firm, grup na pewno zaaplikuję.